Siemano w kolejnym odcinku, jak widać na odcinku tutaj już tutaj z kolegą aplikujemy sobie stare, fajne rakietki z piskiem. Są tu jeszcze stare od Arki z hukiem. I będziemy odpalać sobie po prostu yy, tak zwanym palnikiem. O, przejdziemy tamten. Właśnie, jak to się mówi, robimy sobie taki, jak to się mówi, katiuszkę?
Tak.
No, tak sobie będziemy odpalać. Także za chwilę się widzimy. Więc zaczynamy taki projekcik właśnie z piszczących rakietek. Będą tu odpalane po kolei. Jak poodpalasz, to się oddali, znowu przyjść, nie? Poczekaj. Niech się oddalę. No, starczy. A one same zaczynają się palić. Dobrze. Nie bój się. No ale ci ogień wyskoczył taki, że hej. Oliwier. Ogień miałeś jak... Fajne są, nie? Ej, nie, ej, nie, ej, niektóre faktycznie wysoko lecą, nie?
One wszystkie są spalone już.
<laughs> Jest taka Katiusza. <laughs> Dobre.
Serio?
<laughs> Dobre. <laughs> Te by nie chciały lecieć w ogóle.
Po ziemi trochę?
No, czekaj. Czekaj. Bo się palą. Jak da radę? Czekaj. <laughs> Ale się przysmoliły. <laughs> Ej, tu jeszcze sporo zostało.
Co?
Jeszcze sporo tu zostało. Hmm.
One się bardziej spaliły jakby.
Przyjarały się trochę, no. No dobra. Tak będzie lepiej.
No tu, dobra.
Powkładaj je, czekaj. O, i teraz nie musisz uciekać.
No.
Odpalaj je tak długo, po lądach musisz palić.
O, niech się pali, o. Dobra. Faktycznie się one, one się palą. To są płonące, płonące kijki.
A już się zatyka trochę, nie?
Ty, no kurde, dają ci powiem. Dają, niektóre się zjarały na maksa. Nie ma już chyba żadnych tutaj, nie?
Daj bianka.
Nie ma, nie? Palą się! Woo! Daj na chwilę. Tylko dziwny ten palnik, nie? Tak świruje trochę. Nie?
Dziwisz się? <laughs> Raz jest ogień, a raz w ogóle nie ma.
Uważaj.
One już się pospalały.
Dziwne. No to było, było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, łapa w górę, subik, dzwoneczek. No coś z tego wyszło. Większość się spaliła. To tyle.
Śmieci zbieramy.
Żegnamy się, trzymajcie się. Na razie. Pożegnaj się.
Narka.